I gotta go to art school to get better on this.
Powinienem pójść do szkoły artystycznej, się poduczyć.
Even though I'm, I've not, I've yet to make a good one.
Tom's smiley <laughs> faces are horrible.
Chyba mi się nie udało.
They're like third grade smiley <laughs> faces.
Uśmiechy Toma są okropne, jak u przedszkolaka.
That's supposed to be a happy face.
To zadowolona buźka.
I think he was very nervous and he was just trying to rush it.
Był zdenerwowany i za bardzo się spieszył.
It's also important to tell him why you're doing it, especially if you draw like Tom.
Musi wyjaśniać klientom, dlaczego to robi.
There you go. Yeah.
Anybody might be done, grab their plates, come off the
Kiedy
Oh, yeah.
table.
skończą, zabierasz talerze.
Can I take that plate away from you?
Mogę już zabrać?
All right.
That's right, stack him up.
Właśnie tak.
Thank you.
There you go, another one. See how much you can handle.
Sprawdź, ile naraz weźmiesz.
Playing with fire.
Igram z ogniem.
Big guy should be able to hold big plates.
Tak duży facet
Okay, that's it. <laughs>
You got big hands, you can grab four or five cups at the same time, right?
powinien umieć trzymać duże talerze.
Boom, I grab them, I got them, I'm going, I'm over here.
Masz duże dłonie.
I was starting to break out into a sweat.
Zacząłem się pocić.
I needed to pick up the speed, and you don't have a chance to catch your breath, and it's like a little mini workout we had going on in there.
Trzeba szybko działać, nie ma czasu na odpoczynek. Jak na siłowni.
I was a manager at IHOP for nine years, and I also worked at a Denny's.
Przez dziewięć lat byłem kierownikiem w naleśnikarni.
Do you like doing this better where you don't
Ten system bardziej ci się
Oh, I
have to take an order?
podoba?
like this better, this is faster, because if you're a hustler and you can get these guys moving, you can turn tables over a lot quicker.
W ten sposób jest szybciej. Jeśli uda ci się zagonić kelnerów do pracy, zamówienia idą bardzo płynnie.
Yeah. If you move your tables faster, you make more money.
Dzięki temu więcej zarabiasz.
Oh, that makes sense. I make more tips than I do than taking an order.
Dostaję więcej napiwków, pracując w
Really? Yeah.
Being a food runner, Tony actually makes more in tips because he's able to turn tables faster and provide a better guest experience.
ten sposób. Dzięki temu, że Tony nie musi zbierać zamówień, obsługuje stoliki szybciej i dostaje więcej napiwków.
So this is definitely a method I want to explore more.
Ciekawa metoda.
Do you want to take a break? Yeah, let's do that.
Masz ochotę na przerwę?
All right.
Tak.
Ah, feels so good out here. You know what?
Jak tu miło.
In the summertime, there's nothing like the ocean breeze.
Nie ma nic lepszego niż oceaniczne powietrze.
Oh, I love it.
Nighttime, you can just open your windows.
Latem wieczorami można otworzyć okna.
Yeah.
So, so where'd you grow up?
Gdzie dorastałeś?
Well, I grew up in Lancaster and then uh,
W Lancaster.
Where's that? What?
Pennsylvania.
W stanie
Okay. It's outside of
Okay.
Pensylwania, niedaleko Filadelfii.
Philadelphia.
Are you an Eagles fan? And
Lubisz Eagles?
No, sir. I like the Miami Dolphins and the New York Yankees.
Nie, wolę Miami Dolphins i Yankees.
do you have kids?
Masz dzieci?
Yeah, I do. I have kids.
Tak.
Um, I actually lost one.
Jedno z nich zostało zamordowane.
My daughter was murdered. When I found out who it was, I took the law in my own hands.
Moja córka.
I went out and I assaulted him.
Kiedy dowiedziałem się, kto ją zabił, postanowiłem wziąć sprawy w swoje ręce.
And I don't remember much. I blacked out.
Napadłem faceta.
And by the time I came through, I was already going to jail.
Niewiele pamiętam.
I really hurt the guy pretty bad.
Urwał mi się film, otknąłem się w więzieniu.
He's still alive. He's not dead, thank God.
Na szczęście przeżył, a ja zostałem skazany na trzy lata.
So I ended up serving three years for it.
Tony told me that his daughter's murder is still an unsolved crime, but he believes he caught the guy who did it.
Tony powiedział, że śledztwo w sprawie zabójstwa nadal trwa.
I lived under the boardwalk then for three months.
Ale uważa, że dorwał tego, który to zrobił.
I kept a couple blankets under there.
Przez trzy miesiące byłem bezdomny.
So I turn my chair and I take my blankets and my backpack and go under there and sleep.
Włóczyłem się, spałem na kartonach. Czasami przychodziłem do kasyna, by się umyć.
Go in one of the casinos in the bathroom and wash up.
Pewnego dnia otworzono tu restaurację.
And I kept coming here and I kept seeing this sign, Jay, Johnny Rockets is coming.
Spotkałem właściciela Johnny Rockets.
And then one day the owner was sitting out there. So I just asked him and I told him the truth about my,
Opowiedziałem mu swoją historię.
Yeah.
you know, about my background. And the guy gave me a job down here, man.
Dał mi pracę.
And I owe him so much for taking me off the street.
Jestem mu bardzo wdzięczny.
<laughs> You don't know.
Dzięki niemu nie mieszkam już na ulicy.
Ever since I started working here, it's like my life is just starting to make a change, man, and it's incredible.
Odkąd zacząłem tu pracować, zmieniło się moje życie.
Wow, that talk with Tony, I, I don't even know where to begin.
Jestem wstrząśnięty.
The guy who's had that much bad luck in his life, and I am, I'm just thrilled that we have a restaurant that opened up that was able to employ him and put some money in his pocket so he doesn't have to live under the boardwalk.
Tony wiele przeszedł. Cieszę się, że dzięki nowo otwartej restauracji bezdomny człowiek znalazł pracę. Że jej właściciel zmienił jego życie.
It feels good that we can make a difference. I wish I knew the words to say back, 'cause I'm just, I'm dying inside, and I just, it's just like,
Nie wiem, co powiedzieć.
I really
I,
Nie oczekuję komentarza.
rather nobody say anything to me, but take what I have to say and go
yeah.
Ważne, byś usłyszał, co mówię i pamiętał, by chronić swoje dzieci.
home and make sure that your kids are safe. That's all. Right. The only thing I can pass on.
To jest najważniejsze.
I just think if I was a stronger father, she'd still be here.
Gdybym był lepszym ojcem, wciąż by żyła.
You can't do that to yourself.
Nie możesz się obwiniać.
You can't do that. I just know I can't wait to get home and give my girls the biggest hug ever and, you know, tell them I love them and can't wait to see them.
Tak bardzo chciałbym już wrócić do domu i uściskać swoje córki. Powiedzieć im, jak bardzo je kocham. Cześć, tato.
Hey, Breeze, how you doing? I was calling to uh, say hi, let you know that I miss you tons, and I wanted to hear about your soccer game.
Co słychać? Dzwoniłem, żeby powiedzieć, że bardzo tęsknię i zapytać, jak poszedł mecz. Strzeliłam pierwszego gola.
This has been a hard one, and I'll, I'll never forget uh, Tony as long as I live.
To była dla mnie bardzo trudna rozmowa.
How is school going?
Nigdy nie zapomnę Tony'ego. Jak w szkole?
Anything exciting happening at school?
Nic się nie dzieje. Mam lekcję tańca w tym tygodniu.
I want to try to make certain I, I value every second I have with my kids going forward, and I know I get sort of down sometimes because I don't wake up in the same house as they do.
Cenię sobie każdą chwilę spędzoną z dziećmi. To, że nie mieszkamy w jednym domu, często mnie przygnębia. Kocham cię.
Love you too, sweetie. Bye.
Ja ciebie też.
But I still get to see them, and, and I know I'm gonna be able to see them when I'm done with this trip.
Na szczęście widujemy się i gdy zakończę zadanie, znów je zobaczę.
I'm at a loss of words.
Nie mogę przestać o tym myśleć.
I just, I just can't get this out of my mind.
Coming up, John's employees think they're coming to company headquarters to cast their vote.
Za chwilę współpracownicy Johna przyjadą do siedziby firmy.
I mean, it's serious business we're dealing with.
To poważny interes.
But how will they react when he reveals the truth?
Jak zareagują, gdy dowiedzą się prawdy?
I'm actually John Fuller, President and C E O of Johnny Rockets.
Nazywam się John Fuller i jestem prezesem firmy.
My undercover journey is now over. I learned a lot of new things that I'm gonna go take back and change its corporate policy.
Moja przygoda dobiegła końca. Wiele się nauczyłem i postaram się zmienić kilka rzeczy.
This experience has made me look at the company completely differently.
Spojrzałem na swoją firmę z innego punktu widzenia.
Hey guys. Hi, how you doing?
How did it go?
Good.
Jak było?
That I'm gonna ask you to lead this one for me.
Świetnie.
And that's work with Terry in Human Resources.
Lizette, chciałabym, abyś razem z Terry stworzyła program, dzięki któremu wszyscy członkowie szczebla kierowniczego wezmą udział w tym samym zadaniu co ja.
And I wanna create a training program that requires every executive we hire to go through the same experience in the field that I just had. Work.
I mean, going into a store and actually working.
Chcesz, by pracowali w restauracji?
Yeah, but yeah, and I want it, I want that down on week one.
Tak.
I don't want us to have people come in here and start working and trying to give opinions without having actually lived it.
Jedna osoba, jeden tydzień. Nie powinniśmy przychodzić na spotkania z pomysłami, kiedy nie mamy pojęcia, na czym faktycznie polega ta praca.
And, and again, I'm, I'm embarrassed I didn't do that on my first week here.
Wstyd mi, że od razu na to nie wpadłem.
And, uh, thanks for letting me, uh, take some time with you today.
Dziękuję, że mnie wysłuchaliście.
Good meeting. All right, see you guys in a little while.
All right, John.
All right, bye. All the employees have been called to company headquarters to supposedly vote for two guys competing for the same job.
Moi współpracownicy myślą, że przyjadą tu, by zdecydować, czy nadaje się do pracy w firmie.
I feel like they're both great guys.
Świetny z niego facet.
It's not an easy decision that I'm here to make today.
Nie wiem, jaką podjąć decyzję.
I mean, it's serious business we're dealing with.
To poważny interes.
So do you know who I am?
Wiesz, kim jestem?
No.
Nie.
Well, you know me as Tom Carter,
Yeah.
Poznałaś mnie jako Johna Cartera.
but I'm actually John Fuller, President and C E O of Johnny Rockets.
W rzeczywistości nazywam się John Fuller i jestem prezesem firmy.
What? Okay, now I'm confused.
Nic nie rozumiem.
<laughs> I'm confused now.
Do you know this is the T V show called Undercover Boss?
Znasz program Szef jak szpieg?
Janice, I really love your interaction with the guest.
Podoba mi się, jak traktujesz klientów.
It's obvious that they come back to see you, and that is phenomenal. What a compliment to you
To oczywiste, że wracają do restauracji
It is.
and, and, and your ability to do that.
dzięki tobie. Niesamowite.
Um, you had shared with me that corporate dances aren't very good, and so I'm gonna ask your help.
Mówiłaś, że nie podobają ci się układy taneczne
Okay.
Will you help us roll out dances that we can use at all of our other three hundred stores?
wymyślane przez firmę. Chcę cię poprosić o pomoc.
Oh, I would be honored.
Pomożesz nam wymyślić układy.
We're gonna certainly compensate you fairly for your contribution.
Byłabym zaszczycona. Oczywiście zapłacimy ci za to.
You shared with me another thing, very personal, that uh, your dad passed eleven years ago on the day we were talking.
Powiedziałaś mi również, że twój ojciec zmarł jedenaście lat temu.
And the one thing I remember about that is you talked about uh, he wasn't able to achieve one of his dreams, which was to go to the Grand Canyon, and I'm hoping you would do something in his honor.
Wspominałaś, że nie udało mu się spełnić swoich marzeń i nie zobaczył Wielkiego Kanionu. Chciałbym, żebyś uczciła jego pamięć i razem z mężem i dziećmi pojechała w to miejsce.
And that if I could send you, your husband, and your four kids to the Grand Canyon, all expenses paid, and we would like for you to um, do that in his honor.
Za wszystko zapłacimy.
Thank you. That's <laughs> thank you.
Dziękuję. To niesamowite.
<laughs> That's amazing.
I want to do something else for you, and that is to set up a college fund for each of your kids.
Poza tym chcę przeznaczyć dwa tysiące dolarów na fundusz edukacyjny każdego z twoich dzieci.
And we're gonna put two thousand dollars in it for each of your kids to help at least ensure that they get a good start.
Zapewnimy im w ten sposób dobry start.
Wow. <laughs> I want to give you a hug. <laughs> You're so far away from me.
Chciałabym cię uściskać, a jesteś tak daleko.
Here, I'll get closer.
Już idę.
There you
I feel amazing right now.
Czuję się niesamowicie.
<laughs> Can I jump up and down? <laughs>
Mogę podskoczyć z radości?
Okay, I don't feel like it's real.
Nie mogę w to uwierzyć.
I feel like I'm dreaming right now. It would definitely make things a lot easier just to think that they have like a little nest egg and something that I couldn't do for them.
Czuję, jakby mi się to śniło. Tak się cieszę, że moje dzieci dostaną zabezpieczenie. To dla mnie bardzo ważne.
So for me, that's big. It's huge.
go. A J, I had so much fun working.
Bardzo miło mi się z tobą pracowało.
Oh, I loved your style. It was, okay.
Dałeś mi spróbować własnej potrawy.
It was fun. So you, you showed me, you know, your mushroom fry concoction that, that you created, and I love the creativity and the initiative that you took
Podoba mi się, że jesteś kreatywny i przejmujesz inicjatywę.
Yeah.
to create something like this. So we're gonna call it the A J Special, and, and we're gonna test it on a limited time basis.
Chcemy dodać twoją potrawę do menu i zobaczyć, czy się spodoba. Nazwiemy ją A J Special.
And if it, uh, it sells, the A J Special may make it onto our menus.
Jeśli będzie się sprzedawać, na stałe trafi do menu.
Thank you.
Yeah.
Dziękuję.
On top of that, coming up here in a few weeks is the American Music Awards, and we wanna fly you and a guest out, and you'll be able to walk the red carpet, uh, be, be, be backstage.
Poza tym za kilka tygodni odbywa się festiwal American Music Awards. Będziesz jednym z gości. Przejdziesz po czerwonym dywanie i wejdziesz za kulisy.
You'll be in the green room.
Być może pewnego dnia staniesz na scenie.
I want you to have a great time on that, and, uh, maybe get you a little closer to someday maybe you'll be on the stage versus in the audience. But uh,
I will be one day. I will.
Tak będzie.
I, and I, you know what? And I'll be, even though I don't know a thing about rap, I'll
Nie znam się na muzyce rap,
Yeah.
buy, I'll be the first guy in line to buy, <laughs> buy, buy your, buy your music and, and
ale będę pierwszą osobą, która kupi twoją płytę.
Yeah. Welcome to Johnny Rockets, where the good times roll. I'm a pro behind the cook line, bro. You know how I do it. I'm here with John. We're making history here, baby. Specs. Yeah. <laughs> All right. This is unbelievable.
To niebywałe.
Not many people do good things for me, you know?
Nigdy czegoś takiego nikt dla mnie nie zrobił.
Hard work definitely pays off.
Ciężka praca naprawdę przynosi zyski. Jeśli przez całe życie ciężko pracujesz, na pewno zasłużysz na nagrodę.
You work hard all your life, you definitely get your shot one day. <laughs> You definitely do.
Claudia, I want you to be at our sports bar for a long, long time.
Chciałbym, żebyś pracowała dla nas jak najdłużej.
And sometimes I'm worried that if you don't get enough business there, that we may lose you because of that.
Martwię się, że jeśli restauracja, w której pracujesz, nie będzie dobrze prosperować, stracimy cię.
And that would that would really bum me out if that happened.
Nie chcę do tego dopuścić.
So I don't want that to happen. I want you to stay with us for a long time and be part of our success.
Pragnę, byś razem z nami odnosiła sukcesy.
So I want to pay your rent for a year so that you're gonna be in a good spot and that you can, can, can ride this wave with us while we, while we improve our business.
Przez rok będę płacił za ciebie czynsz. Dzięki temu dasz sobie radę do czasu, aż uda nam się polepszyć sytuację baru.
Oh my, <laughs> thank you.
Dziękuję.
Um, this is okay. I'm not gonna cry.
Nie chcę płakać.
Sorry.
Okay.
Przepraszam.
I'm so shocked. Like, I can't even think right now.
Jestem zszokowana. Nie wiem, co powiedzieć.
I'm so excited. <laughs> I'm just, yeah, I'm so happy.
Jestem taka szczęśliwa.
Tony, my experience with you was phenomenal. You were inspiring, and, and I really did learn a lot from you.
Praca z tobą była wyjątkowa. Jesteś bardzo inspirującym człowiekiem.
And we talked about kids. You know, it hurts me so much to hear what you had to go through, but you'll never forget your daughter.
Wiele się od ciebie nauczyłem. Rozmawialiśmy o dzieciach. Opowiadałeś o swojej córce.
But I want you to take advantage of all the time you get with your other, other members of your family.
Chcę, byś mógł cieszyć się każdą chwilą spędzoną ze swoimi dziećmi.
What I want to do for you is send you on an all-expenses-paid trip to an amusement park of your choice so you can spend some quality time with your kids.
Opłacę waszą podróż do parku rozrywki. Spędzicie trochę czasu razem.
Thank you.
Dziękuję.
I really appreciate it. They're gonna appreciate it.
Bardzo się ucieszą.
On top of that, there is a charity, uh, it's called the National Center for Missing and Exploited Children.
Chciałbym także przeznaczyć pięć tysięcy dolarów w twoim imieniu na Fundację Dzieci Zaginionych.
Johnny Rockets is gonna make a five thousand dollar donation in Nikki's name.
Uczcimy w ten sposób pamięć Niki.
And, um, and so we're gonna do that in Nikki's honor.
Dziękuję.
Thank you so much.
Sure. Tony, I mean, the, the tragedy that happened with your daughter, uh, your living situation when you were under the boardwalk, it's hard for me to even fathom what that must have been like.
Trudno jest mi sobie wyobrazić, co musiałeś przeżywać, gdy umarła twoja córka i gdy nie miałeś gdzie mieszkać.
You know?
I was really <laughs> nervous coming out here 'cause actually I'm it's taking off time and I was, didn't know how I was gonna make my rent.
Martwiłem się jadąc tu, że nie będę dziś pracował i nie uda mi się zapłacić za czynsz. Nie chcę już wracać na ulicę.
<laughs> I don't wanna go back out there no more.
Yeah. One of the things I wanna do to help you get back on your feet is to give you five thousand dollars and for you to be able to make sure you have a roof over your head for a long, long time.
Chcę ci pomóc znów stanąć na nogi. Dam ci pięć tysięcy dolarów, abyś miał pewność, że nie stracisz dachu nad głową.
Thank you. Nobody's ever done something like that for me.
Dziękuję. Nikt dotąd nie zrobił dla mnie czegoś takiego.
You deserve it.
Thank you so much.
Zasługujesz na to. Dziękuję.
I didn't even know anybody really paid attention to me <laughs> like that.
Nikt nigdy nie zwracał na mnie uwagi.
He's like a gentle giant.
Ten człowiek jest niesamowity.
<laughs> He really touched me a lot today.
Wzruszyłem się.
He touched my heart deeply, and I'm never, ever gonna forget it.
Poruszył moje serce. Nigdy tego nie zapomnę.
I am minutes away from walking out and telling our company what I've been doing for the last week and a half.
Za kilka minut opowiem pracownikom firmy o tym, czego doświadczyłem w ubiegłym tygodniu.
I am so excited to share this experience.
Here is our President and Chief Executive Officer, John Fuller.
Oto nasz prezes, John Fuller.
Hi, everyone.
Witajcie.
Hi. Thank you all for coming today.
Dziękuję, że przyszliście.
I have been undercover for the last week and a half, uh, traveling to our restaurants throughout the country.
W ubiegłym tygodniu pracowałem w naszej firmie Incognito.
It's been phenomenal.
Odwiedziłem restauracje w całym kraju.
I've had a chance to learn a lot of things about the restaurants through the eyes of the operations folks.
To było niesamowite. Nauczyłem się od was tak wiele.
I actually would like to share some of those experiences with you guys right now.
Chciałbym podzielić się z wami swoim doświadczeniem.
Please watch this video.
Obejrzyjmy kilka ujęć.
Shake, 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 shake. Twist, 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 twist.
A little pink there, Tom.
Uh-oh.
Niezbyt dobre.
Not impressed.
Jestem zawiedziony.
Oh, man.
Musisz zrobić nowego.
Tom's smiling <laughs> faces are horrible.
Ta buźka jest okropna.
They're like third grade smiling. <laughs>
Maluje jak przedszkolak.
Thank you, I think.
Dziękuję.
<laughs> Anyway, the, what a privilege it was to work with you all.
Praca z wami była dla mnie zaszczytem.
And, and I learned so much, and we've got a wonderful company, and what you guys contribute to it is so encouraging and uplifting for me.
Jestem dumny z tej firmy. To, jak pracujecie, jest dla mnie bardzo pocieszające.
I'm more motivated than ever to continue to find ways for us to grow, and it's a real honor.
Mam jeszcze więcej motywacji do pracy.
Thanks so much.
Dziękuję wam.
This experience has been incredible.
Niesamowite przeżycie.
I wouldn't trade it for anything in the world, but right now I just want to go home and spend time with my daughter.
Nie oddałbym go za nic na świecie. Teraz pojadę do domu i spędzę trochę czasu z córkami. Po kilku tygodniach Klaudia zapisała się do szkoły kosmetycznej. Janice wymyśla własne układy taneczne, które pojawią się w filmie szkoleniowym Johnny Rockets. A J pojechał na festiwal i przeszedł po czerwonym dywanie. Jest w trakcie rozmów z wytwórniami płytowymi. Tony stanął na nogi dzięki pomocy firmy. Wersja polska dla B B C Worldwide, Start International Polska. Tekst Magda Fiałkowska. Czytał Ireneusz Królikiewicz.